Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam na kolejną część przygód w grze Destroy All Humans. To co, dzisiaj może spodek nasz rozwiniemy, szczególnie ta osłona spodka, ona się zawsze przyda, nie jest aż taka droga, chociaż nie mamy równych 5000. O, odpychatron? A może też się przyda. A, będziemy mogli odpychać rakiety w stronę przeciwnika, to całkiem wygodnie się zapowiada. O, i mocniejsze to i niewiele zabrakło. Jeden mózg. Jeden mózg więcej, mielibyśmy mocniejsze czy pojemniejsze działko soniczne, ale zakładam, że to, co tu odblokowaliśmy, nam starczy, żeby lecieć na kolejną misję, więc lećmy tam.
Crypto, I need data on the structural integrity of the local architecture. I'm activating our latest F-800 drones to scan these hegemonic edifices.
Let me guess. You need me to babysit the drone.
Precisely. Hasta la vista, Crypto.
Wylądujesz na tym czymś, Krypto? Wierzyłem w ciebie. Sorry.
Martians!
W sumie to chyba nie musieliśmy tam lądować. Bardziej zastanawia mnie, czy... Dobrze, żeby ludzie nas nie widzieli. <laughs> Jesteśmy? A zniszcz wieżyczkę. Ale... Jaką wieżyczkę? A, broń drona, dobra! To ma sens. Co się z tą wieżyczką stało? No i jest. Nie wiem, czy mieliśmy lądować na dronie. Ty, co robicie z tym? A, to dron chyba.
Only 1 minute remaining. Keep calm.
Spokojnie. Z tym sobie damy radę. Dołączcie do armii. Znaczy tej takiej naszej armii, nie? Czasem nie armii przeciwnika, nie o to tu chodzi, nie? O dobra, ci już się przejmą mózgi, czy podzielą się mózgami. Gdzie jest nasz dron? A ty tu jesteś. Nie no, to z takimi tu ziomkami, z jakimi biegamy, to chyba nie musimy się obawiać o to, że ten dron tutaj przetrwa.
30 seconds left.
Myślałem, że większy problem nam, kolego, wymyślisz. Kto wie, może zaraz przyjdą większe. Weźmy tutaj, ja wiem, że cywil to cywil, ale oni mogą też tę mózgową zarazę tu rozesłać po okolicy, co nam się przyda. O właśnie, o kurczę, ilu w nas zakochanych już.
10 seconds.
Ty, zostaw to! Głupotami się zajmuję. Czy to jest groźne tam to coś? Gorzej jak będzie zaraz kolejna fala z wieżyczką i tyle, co z tego mamy.
Excellent data! Or is it data? One final scan and the topographical analysis is complete.
Never considered destructive testing?
In order to quantify the effectiveness of our It is imperative that we first collect hard data on how hard these buildings are.
Czekajcie, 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 czekajcie. Nie, w sumie nie zabijaj. Gdzie jest wyrzutnia antyrakietowa?
So I do get to blow 'em up, right?
Let's not go off half-cocked, Crypto.
Wyrzutnia, tam jest nasz statek. Tu jest wyrzutnia, chyba o tym mowa. Teraz tak, was potrzebujemy... Ej, no już myślałem, że ma jakieś zabezpieczenie, żeby mu tego mózgu nie wyrwać. Czyli już wiemy, gdzie są rakiety. Gorzej tylko jakby te rakiety chciały wpakować się w naszą tutaj zabawkę. A, w sumie można było eksplozję wywołać. Dobra, lecimy bronić drona. Gdzie wy jesteście, ludzie? Złoci, kurcze.
30 seconds left.
Teraz to już chyba damy radę, mam nadzieję. Tyle mózgów do podniesienia jeszcze jest. Ej, ty, zostaw. Dobra, ci już są z nami. Przyznam, że to dość pomocna moc, <laughs> tak? Że biegają i nam pomagają, tak?
Almost there.
Możemy na chwilę zostawić drona bez opieki, bo oni się nimi zajmą.
10 seconds.
Tyle mózgów się marnuje, a my nie możemy teraz tego zebrać? Chociaż jak wskoczy kolejny dron, bo pewnie wskoczy, to może wykorzystajmy to do tego, żeby
Crypto.
pozbierać te wszystkie zielone kropki. O, wejdź już do spotka? Już? Moment, moment. Tyle mózgów nie często się spotyka. Niestety wszystkie tyle samo warte. Ale wciąż całkiem sporo. No jak widać, te 25 potrafi robić różnicę. No dobra, ale nie będziemy zbierać wszystkiego. Lecimy do spotka. Teraz już wiem, po co tę obronę rakietową niszczyliśmy. Powinno być teraz łatwiej, tak? Chociaż panowie tak kuszą, żeby <laughs> ich zaatakować. Tyle obok siebie. No dobra, co my tu mamy? Całkiem obiecujący cel.
Crypto! Here's a frightening new weapon for your saucer. The Quantum Deconstructor. It has a blast wave that destroys everything. Try it out on the commercial buildings of Santa Modesta.
Co ja za broń mam? A to jest dekonstruktor kwantowy. Tylko czym są struktury obronne wojskowe? Czyli co? B, no właśnie. No miałeś odsyłać te rakiety, no właśnie. Domyślam się, że chodzi o te takie naziemne, tak? Typu... No czołg, a sprawdźmy na czołgu jeszcze. Ale wątpię. A nie, jednak też czołg do struktur się zalicza. Tylko mi trochę szkoda, a no właśnie, tej broni już nie ma. No dobra, mamy zniszczyć ogólnie tę okolicę. A nie, to chyba przypadkowo trafiliśmy akurat. To najpierw zajmijmy się strukturami. Gdzie są te rakiety? Kto tu do nas strzelał z takich rzeczy? To oni nie mają żadnych systemów obronnych. O, a te miny to są na nas przygotowane?
To też nie są... Tu mamy tę bazę wojskową. O, widziałem gdzieś... Tak. Jak to dobrze, że się ujawniło i tu coś widziałem. O, działa odbicie. No ładnie. Już nie działa, tak to... Trzeba odpowiednio późno zaatakować, ale to jest ta baza, w której się tam chwilę męczyliśmy, więc tu mamy szansę. O, to są te miny, to teraz już wiem, jak one działają. Mhm. Ale żyjemy jeszcze, to najważniejsze. Jeszcze, tak. Chociaż co to za życie. Zajmijmy się najpierw tu bazą wojskową. O, to też fajnie brzmi. Jak coś, co by mogło nam życie dodać. A, zapomniałem tylko o jednej rzeczy. Że my, jako statek, się nie naprawiamy, tak, z czasem, tylko potrzebujemy, no właśnie, zniszczyć czasem coś na Y, żeby doładować się. Ale tu Santa Modestę można, o, pokaż. Nie, no to niewiele im zostawimy tu. A czy taką bombę też możemy wchłonąć? Pokaż. Nie wiem, czy to jako wchłonięte, ale samochody na pewno. To nam się przyda. O, właśnie. Czyli pojazdy bardziej. Dobra, szukamy kolejne cele wojskowe. Niestety z tamtej bazy wyciągnęliśmy chyba wszystko, co było do wyciągnięcia. Zobaczmy, czy... O, jakby coś do nas strzeliło. Nie, to ludzie z ziemi. Ale to nie wyglądało jak ziemianie. Coś takim basikiem tam waliło. Teraz tak, tutaj Fallouty nie, ale tu widzę rakiety. O! Dziwne, że nawet do nas nie zdążyły wycelować. Na pewno się nie liczycie jako struktura wojskowa? Na pewno chyba. Aż tylko dwie. Moment, tam coś takiego szybkiego, ale to nie wiadomo, czy z pojazdu nie było. O, tak, ty. Weź tu. Jesteś! Jeszcze jednej siejemy zamęt. Chyba że to wszystkie w ogóle będą. Dlatego cały problem misji pobocznej polega na tym, żeby znaleźć tyle aż. Mamy to. No to jak już bonus się doładował, to zmieńmy o... A jak doładować dekonstruktor? Musimy tak, chyba na X. Pokaż nam Xa. Tak, coś tam. No i mamy. Tylko to jest tylko 15%, to tyle co nic. O, tu jeszcze takie istnieją, te. No dobra, to zaczynamy zabawę. Trzeba było sobie więcej tego dekonstruktora wziąć. Na później. Fajnie by było w centrum rzucić tę taką naszą nadbombkę, czy jak to nazwać. Możesz ty tu coś pochłonąć, na przykład ten wóz? Zmień na... No, musimy klikać cały czas. Myślałem, że może się uda to jakoś oszukać inaczej. Nie, to chyba promień sobie radzi najlepiej z tym wszystkim. A w ogóle jedna z misji pobocznych, czy jedno z zadań pobocznych to jest takie, żeby właśnie w krótkim czasie zniszczyć jak najwięcej struktur przy użyciu statku. To Więc to mamy trochę taki smaczek tego, co tam w tych misjach się potrafi ukryć. Szkoda, że nie mamy amunicji, która nam wypada za zniszczenie budynków czy struktur, tak jak to gdzieś tam czasem pojawia się. A ciebie też możemy załatwić? Nie, to chyba nie. To czasem gdzieś tam się pojawia. O naszego krypto biegającego na własnych nogach. Mamy już 40%. Nie, no bo ja bym chciał raz sobie z takiej setki puścić tutaj, więc zbierzmy tu na <laughs> tak zwaną setkę, trochę więcej tej amunicji. Zresztą dzięki temu sobie... Czemu nam tak rzadko wpada? Człowieku, a nie. Mózgi jeszcze możemy z nich wyciągać? Ja bym chciał tę zieloną moc, a nie to jakieś kulki nam dają. Niebieskie. Jak to działa, jakby chciało i nie mogło. Zastanawiam mnie, czy to jest uzależnione od tego, jaki samolot, znaczy jaki samochód pochłoniemy. Ale nie, no widzę, że z każdych to tu losowo trochę wypada. No wiemy, jakie działko na pewno będziemy chcieli docelowo gdzieś poprawić, naprawić, czy rozwinąć. I gdzie ta amunicja nam się przyda. Ale i tak, to też się piękne spustoszenie. Ale mamy 100%, 75, nie, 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 musimy tutaj... O, może z czołgu wypadnie coś lepszego. To badziewie do badziewie, same niebieskie promienie. Niebieskie jest słabe. A może to jest zależne od tego, jaką broń mamy aktualnie wybraną. Zaraz zobaczę taką opcję. Bo tak się dziwię, czemu tylko niebieskie, niebieskie. O, a to teraz wypada i niebieskie, i zielone. Ale może to jest zależne od tego. Czekajcie, nie niszczcie nas. Tak, to może być zależne od broni, jaką mamy wybraną. To stąd ten problem pozyskania mocy, tak? Dobra. Mamy 100%. Fajnie by było teraz polecić gdzieś do centrum, gdzie tych budynków jest sporo obok siebie. Niewiele takich miejsc zostawiliśmy, ale... O! O, na przykład tutaj to osiedle wygląda jak coś, co by mogło być fajnie wysadzone. I co z tymi budynkami? No i na to to liczyłem. Szkoda, że ta broń wymaga aż tyle mocy, bo trzeba przyznać, że jak już wpadnie nam, no to działa fajnie. To jest naprawdę coś pięknego. Może trochę nie wykorzystałem jej na początku, no ale cóż. Na 20% możemy też zaatakować, czy nie za bardzo wyjdzie? Nie, musi być 100%, żeby wystrzelić. Dobra, to doładujemy jeszcze jedną setkę, bo to widzę na tym osiedlu. Albo żeby nie przeciągać. Niewiele nam zostało do zniszczenia. Jeszcze będziemy mogli korzystać sobie z tych promieni śmierci. A teraz dokończmy naszą robotę w Santym Modeście. Co na B? A, na B jest to. Jeszcze mogliśmy przyciągać ludzi, ale to chyba nic by nam nie dało. Nie może być tak, że to zostanie tu w całości.
You scattered them like roaches. More
Teraz wybuch tej, powiedzmy, atomówki byłby piękny. Misja zakończona, powodzenia, ale zwiększcie nam tam magazynek. Bębenek, trifuzyjny, inne rzeczy. Wracaj na statek matka. Komuniści w ataku, czerwony spodek równa z ziemią dzielnicę handlową Santa Modesta. A proszę, czyli już wiedzą, kto przyleciał. Czekaj, spodek.
Did you want a saucer upgrade? Or something a little more personal?
To był dekonstruktor. Zwiększa zasięg wybuchu! Zwiększa pojemność. To bierzemy i jedno, i drugie. To pewnie dojdzie jeszcze jeden strzał, ale trzy strzały z czegoś takiego wielkiego nie. Do archiwum nie chcemy. Możemy jeszcze zajrzeć do samego krypto, czy ma coś do rozwinięcia takiego na szybko. Sondy jakoś często nie korzystamy, co jest dziwne, bo myślałem, że będziemy ją tutaj trochę nadużywać, a jak przyszło co do czego, to... A, to weź sensor węchowy. Może coś wyczujemy. O! Nowego! Tak, lecimy tu, na nowe miejsce. I to poważna misja. 2,5 gwiazdki na 3. Znaczy, jeżeli to można gwiazdką nazwać. Lecimy tam.
Curse you, pathetic humans! Ah! Mind woozy, vision blurred, bladder bursting, must get to a lavatory. Oh, my aching cranium. Crypto, you moron. First step is admit you've got a problem. Please, please tell me I'm alone. Oh, thank you, great frontal lobes. But where in space am I? Looks like some kind of primitive laboratory, a cage, and humans. I'm being held against my will, and not in the fun way. Oh, they touched me. I feel so dirty. Okay, that's it. I'm getting out of here now.
No dobrze, o! <laughs> Chwilowo coś tu nie działało. Więc tak, zhakujmy ten sprzęt. Opuść hangar, przybierz ludzką formę, ale to jakaż 4 formy mamy przed opuszczeniem hangaru? Raz, dwa, trzy.
Doktorek będzie 4? Ja chcę premię! Ciekawa sprawa. Czyli potrzebujemy jeszcze jakąś osobę w tym wszystkim, która by nam... Chyba że ściągniemy uwagę pozostałych. Nie, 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 to. Imprezuj tutaj, imprezuj. Kurczę, najgorzej. Może ktoś jeszcze przyjdzie. Systemy mają wyłączone, bo nie chciałbym tej misji jakby zepsuć. O! Bardzo ładnie. Dobra, mamy to. Mamy i ludzką formę, koledzy się bawią, więc nie ma tych systemów.
Oh, Crypto, you're still alive!
Oj, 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 oj.
Of course I'm alive. It takes a lot more than a massive head trauma to keep me down.
Oh, that chili's gonna be repeating on me all night long.
I'm gone, dummy. What's you look like?
<laughs> Little green men!
Not again! Colorblind morons! Die, pea-brain! Hey, where's the... What did you do with my clip, monkey boy? Phew! So much for wholesale carnage. I guess I'll just have to settle for ripping your limbs off one by one with my bare hands until I find it. With my bare hands.
No to nie takie proste. <laughs> Znaleźć w tym świecie przyjaciół. Ale my nie damy rady, chociaż plecak nam nie działa. O, najgorzej, ale ktoś tu chyba idzie. O, o, o. O! Nie, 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 ale
Spacemen! Out in the water!
przydasz nam się.
Space freak!
Kurczę, w ostatnim momencie nas zobaczył. No w sumie, a to przybierz ludzką formę to przez cały czas tutaj funkcjonowało. Więc te 4 to nie musieliśmy z magazynu. To jest właśnie takie utrudnianie sobie zadania, nie? Dobra, my wiemy, że wy potraficie się bawić i wtedy nikt nie robi problemu. Ewentualnie mogliśmy, a w sumie nie wiem, po co ja to tam zrobiłem, jak my chcemy się tu dostać. A dobrze, doktorze. I chyba, że...
My mind says Einstein, but my body.
No nie, możemy tu wszędzie chodzić.
What's the condition of your ship?
No idea.
Well, hello, boys. The humans must have recovered your ship.
Man, I feel like cracking some heads. You know, let off some steam.
A tam są ci pracownicy.
Boy, there's a lot of weird crap going on around these ducks lately. Must be something in the water.
Gdzie ty tam się wdrapałeś?
Kolego, my jetpacka nie mamy, żeby tam łazić. Ale wymyślił?
I mustn't be late. They're waiting for me in the test chamber. Oh, wait, wrong game.
Nie wiem, przyznam, że obiegłem to z każdej strony i nie widzę możliwości, jak tam wejść, zarówno w postaci naszego zielonego kolegi. Bo jest zielony, nie?
Lot of grunts around lately.
Staszku?
Couldn't be commies in Uniontown. Or could they?
Jak i jako człowiek po drabinie też nie możemy biegać.
Good. This information will help lead us to your ship. Scan more workers.
A, weź swój plecak odrzutowy.
I detect the presence of a Furon jetpack nearby.
Nie no, świetnie.
You will need it in your search. Your ship went down on a nearby island.
Fajnie, że teraz nam o tym powiedzieli.
Excellent. Keep scanning workers.
The hell's in all those army crates coming over from Monroe Island? Ain't nothing there but that old abandoned fort. Or is there?
Fajnie, że nam o tym teraz powiedzieli. Kurczę, dobrze by było wejść tutaj w jakiegoś wojskowego, ale nie wiem, czy uda się po cichu. Jak nie, to nie, to zawsze może polecić jak... Czemu nie możesz wejść w jego postać? Pewnie nas zobaczą, ale co tam?
You talking to me?
Nie, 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 nie.
Aliens!
Dobra.
I'm getting out of here!
Any more FUBAR, I go AWOL.
Siema.
You talking to me?
My tylko po plecak. I spadamy stąd. Dziękuję. To nieco ułatwia nam zadanie. Całe, tylko dobrze, żeby tamten kolega teraz nie zginął. No i tak, możemy lecieć na górę go skanować. Kurczę, to nie szło tak od razu powiedzieć, że jeszcze jest plecak gdzieś do zdobycia tu w tej okolicy. Nie patrz się. Wystarczy nam stąd? No jest! Nie, nie jest, jest, nie jest, jest! Mamy to!
Marilyn, Marilyn, Marilyn. Oh, damn, I better not forget that password or they'll never let me on that barge.
The human military-industrial complex is apparently using a marine barge for surface transportation to and from the island. You may be able to use it to get to the island.
An army of one.
W sumie szkoda by było tracić postać naszego wojskowego, dlatego musimy chwilowo zrezygnować z jetpacka.
I'm so lonely.
Ale wydaje mi się, że warto tam tak spróbować wejść. No właśnie, teren zamknięty, ale czy również dla nas?
I can't take you over without proper authorization.
Oh, Lana.
O! Niby tak, niby nie.
I ain't taking you nowhere without proper authorization.
Marine, Marine, zagroź. Nie, a w sumie to może jako wojskowy, ale Marilyn.
Marilyn, will you take me to the island now? Now you're talking. Welcome aboard, soldier.
Your ship must have crashed somewhere nearby, but be careful. The island must be positively crawling with human warriors.
Identify yourself.
Okej.
Put a sock in it, Jerry.
Papierem wycę, damy radę i bez tego.
I got the late shift here.
To jest cel misji, to żółte coś, czy to jest nasz... Nie. Zdradzacz. O, a my byśmy nie chcieli być tutaj zdradzeni z naszą
My DI sure is a mean son of a gun.
tożsamością, a tam mają to coś. Czy możemy przy nich wywołać eksplozję? Które chyba możemy sobie pozwolić. Uwaga! Oj, oj. No, szukajcie, szukajcie obcych.
God does not play dice with the universe. He does, however, hit the blackjack tables.
Potrzebowalibyśmy imprezujących ludzi w tej okolicy.
The humans are moving your ship. You must find a way to release it.
Najpiękniejsze jest to... O! Zaszczepienie rozkazu, okej. Że nawet ten z Fallouta pancerz wspomagany poszedł obejrzeć pokaz. Możemy wejść? Możemy wejść.
Something's wrong with this ship. I can't take off.
The humans have removed the power cells from the ship's engine core. I've detected the radiation signature of the energy cells coming from a human marine transport vessel near your location.
Pływającej. To nie pociesza nas. Ile tych ogniw? To chcąc nie chcąc. Chyba jako wojskowy się tam niestety nie dostaniemy. Anulujemy naszą holoformę i lecimy. Oj, to będą agenci na miejscu, ale chyba nie stanowią problemu, mam nadzieję. Nie agenci? Siema! Dobrze. A nie, chciałem powiedzieć, że kuszą, żeby użyć tych naszych nowych zabawek, ale te nasze nowe zabawki to my mamy na statku. Mimo wszystko i tak liczę, że będzie opcja, aby je użyć. Weźmy to. A, utop agentów. Teraz dopiero, sorry agenci. Tylko pytanie, czy jest ich jeszcze tutaj wszędzie w okolicy tylu? Jesteś agentem majestatu?
Space rat.
Jakoś tak...
You ever...
Muszę szybciej czytać te misje poboczne, jakie nam wskakują.
Put me down,
Nie zawsze to wchodzi tak samo, szybko, łatwo.
As soon as I get down...
Jeszcze ilu jest?
Is this all you got?
Ale liczę, że trafimy. Jest, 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 jesteś naszym tutaj rozwiązaniem.
Don't make me...
No i teraz możemy zbierać. Ach, to tam gdzieś jest. A to się chyba nie utopimy, mam nadzieję, że to nie jest pułapka. Trochę wyglądało jak pułapka. O kurczę, ale ci się rozstrzelali tu? Ja potrafią nawet zrobić małe kuku.
Hey! Oh.
Hej ho!
You're an ugly little space rat, ain't you?
Otóż to. Dobra, gdzie jest nasze ostatnie ogniwo? Zszedłbym do nich, czyżby też tu, w ładowni? A to wygląda. Najlepiej jakby chcieli nas teraz zamknąć w tym miejscu. To tak trochę średnio by wyszło. Jak kwestia powrotu? Chyba tak jak przylecieliśmy, bo boję się, ten plecak, on jest fajny, ale <laughs> nie możemy go rozwinąć bardziej, a potrafi nam się wyłączyć w najgorszym momencie. No dobra, i teraz cały problem, że wracamy na wyspę i zastanawiam się, czy powinniśmy przybrać formę ludzką, czy nie ma co grać na czas. I lećmy tam. Siema, strefa zamknięta.
You want a piece of this cupcake?
Was ist los? W sumie jak im trochę w mózgach namieszamy, to może coś jeszcze z tego wyjdzie. Wiecie co? No dobra, to może się udać. Mam nadzieję, że nie skończy się tak, że są nam potrzebni, bo mamy coś po cichu jeszcze zrobić.
Show me what you got.
Ale raczej by takiego świństwa nam nie przygotowali.
You've done it, Crypto! You've collected the energy cells required for liftoff! Return to your ship immediately!
Jestem za... Oj, coś tu wybuchło. No! I teraz inaczej pogadamy, ale tak już jesteśmy na statku. Oj, oj. Oj, dużo tego tu lata. Ładnie wybuchło. Zostawmy sobie coś na później. Strefa zamknięta. O, to powinno dobrze wybuchnąć. <laughs> Cześć, falauciarze. Fajne jest to, że jak wypuszczasz tę rakietę, to nie ma więcej, tak? Oj. No. Wystrzel. I teraz i tak to było takie już nieużyteczne z tymi rakietami. Mamy to. Nie było tak źle. Misja zakończona powodzeniem. I nawet trochę DNA zebraliśmy. Pożar sieje spustoszenie na wyspie. Władze zaprzeczają, że doszło do eksplozji i obwiniają miejscowych bandytów. No dobra, więc kolejna misja
Step right up. Weapons, abilities, saucers, upgrades are us.
za nami. Co tu jeszcze? Na trzy ognie, to na trzy płomienie wyruszymy w kolejnym odcinku. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle. Trzymajcie się. Hej, hej.